Gra ekskluzywna i fizyczne wydania to terminy coraz bardziej obce branży. A przecież to swoimi autorskimi tytułami niedostępnymi nigdzie indziej szczycili się producenci konsol jeszcze dwie generacje temu. Ile to wyszło gier bazujących na pomysłach oryginalnych i tych pożyczonych od konkurencji, a fanboje przekrzykiwali się, która platforma lepsza. Pamiętacie wojenki między entuzjastami Xboxa trzysta sześćdziesiąt a PlayStation trzy? Bo na tych, co mieli Nintendo Wii, nikt nie patrzył. Z perspektywy czasu była to strasznie głupia przepychanka, ale jedno z wielu świadectw na unikatowość tamtych sprzętów, między którymi były faktyczne różnice i to nie tylko w sferze dostępnych gier. Rywalizacja matką innowacji, można by rzec, i jak najbardziej to określenie pasuje do konsol sprzed dwóch dekad. Dziś niestety wszystko zepchnięte jest niemal do jednego mianownika, ale o śmierci konsolowej ekskluzywności rozmawialiśmy sobie przy okazji innego materiału i raczej tam zapraszam po rozwinięcie wątku. Dzień dobry, ja jestem Kairos, a dzisiaj porozmawiamy sobie na temat bliski mojemu sercu. PlayStation trzy. A tak właściwie to grom ekskluzywnym wydanym specjalnie na tę platformę, które nigdy nie doczekały się swojego remastera czy portu na jakikolwiek inny sprzęt, nawet kolejną generację konsoli niebieskich. Także sorry Uncharted i The Last of Us, wy odpadacie. Trzecie PlayStation posiada bogatą bibliotekę gier stworzonych z myślą wyłącznie o tej platformie i które na tej platformie zdechły, jak gdyby zapomniane przez swoich twórców. Wikipedia, która nie jest najbardziej rzetelnym źródłem informacji, bo każdy sobie może na niej napisać niemal wszystko, ale jest za to dobrym punktem startowym do dalszej weryfikacji, podaje łącznie sto siedemdziesiąt osiem pozycji. Ogromna liczba. Tyle ekskluzywów nie mają PlayStation cztery i pięć łącznie. A jak tak sobie teraz przeglądam tę listę, <laughs> faktycznie robi to kurde wrażenie. A jednym z nich jest na przykład, o dajmy na to, Miyasato Miyoshi Kyudai Naizu Sega Golf Club. Gra, która pojawiła się <laughs> jako jeden z tytułów startowych w Japonii. Myślicie, że w Polsce mógłby być to hit? Ty, jak tak przeglądam tego eBaya, to nawet nie takie drogie. Ma PlayStation trzy nie ma blokady regionalnej. Może sobie kupić, recenzję zrobić? Zapraszam zatem na krótki spacer po tym małym, wirtualnym cmentarzu, byśmy powspominali choć kilka ciekawych gier wydanych wyłącznie na PlayStation trzy z przerwami na krótkie anegdotki. Kolejność alfabetyczna. To dzięki tej grze wydanej w dwa tysiące dziewiątym roku z ramienia mało znanego wówczas From Software możemy mówić o narodzinach formuły Souls-like, a właściwie Soulsborne. Najlepsze jest to, że ta gra pierwotnie miała być odpowiedzią na Obliviona od Bethesdy, jako taka, wiecie, wielka R P G przygoda od Sony. Tylko że wewnątrz studia nikt nie wiedział, jak w odpowiedni sposób zabrać się za tę grę, więc nawet spisywali już cały ten projekt na straty. W tym stanie rzeczy całą swobodę twórczą oddali Hidetace Miyazakiemu, by już zrobił co uważał.
I był to strzał w dziesiątkę. Demon's Souls uznawany jest przez niektórych za jedną z najtrudniejszych gier na konsolę PlayStation trzy i nie powinno to szczególnie dziwić. W swym czasie była to nietypowa pozycja. Trudna, z zagadkową fabułą i przeciwstawiająca się ówczesnemu trendowi upraszczania mechanizmów w grach, a wręcz karaniu gracza za brak wyciągania wniosków ze swoich niepowodzeń. W końcu odpowiedzialne za nią było studio znane raczej z wolniejszych gier, które przechodziły bez większego echa poza Japonią. Z biegiem czasu jednak recenzenci docenili nietuzinkowość Demon's Souls, jego wysoki poziom trudności, możliwość zostawiania wiadomości innym grającym, mroczny klimat oraz wciąż wspaniałą ścieżkę dźwiękową. Co prawda w tę pozycję możemy dzisiaj zagrać na PlayStation pięć w ramach remake'u, ale właśnie, remake'u, który wyróżnia się odrobinę żywszym klimatem, podrasowaną muzyką oraz zupełnie inną responsywnością bohatera, przez co niektóre starcia z bossami są wręcz albo łatwiejsze, albo trudniejsze. Jeśli chcecie doświadczyć najbardziej pierwotnej gry z podgatunku Souls, koniecznie zagrajcie w Demon's Souls na PlayStation trzy, bądź wpadnijcie na pełny materiał na moim kanale poświęcony tej grze. Link również w opisie. Teoretycznie wiele staroci z PlayStation trzy możemy zagrać na PlayStation pięć. Konsola ta oferuje bowiem trzy pakiety subskrypcyjne w ramach tak zwanego PlayStation Plus. Najdroższy z nich Premium daje dostęp do między innymi katalogu klasyki, czyli opcji strumieniowania biblioteki gier z P S P, PlayStation jeden, dwa oraz trzy. Oczywiście dostępnych tam tytułów jest tyle, co kot napłakał, a gdy wejdziemy w sekcję poświęconą PlayStation trzy, to jedyne gry w oryginalnej formie, które definiowały tożsamość tej platformy, to Ratchet i Clank. Zaraz, zaraz, Demon's Souls? Ach tak. Przenosi nas na stronę remake'u gry. Zresztą cały ten pakiet klasyki reklamuje grafika z bohaterem pierwszego Infamous, której to gry nawet tam nie ma, a wszystkich dostępnych pozycji jest pięćdziesiąt i na palcach idzie policzyć te faktyczne ekskluzywy. Co prawda, znajdzie się jeszcze taki Heavy Rain, ale już dawno ma swój port choćby na P C, a wrzucona tam wersja to ta z PlayStation cztery, a może pierwszy Crysis? Proszę bardzo, remaster. Chcesz pograć w trylogię Uncharted czy The Last of Us? Również remastery. Jeśli tylko jakaś gra ma swoją świeższą wersję na kolejnej generacji, to wyłącznie do niej będziesz mieć dostęp. Oferowana biblioteka klasyki jest przygotowana niesamowicie od niechcenia i prawdę mówiąc wydaje się zwykłym skokiem na kasę. Kto wie, może za kilka lat sytuacja się poprawi. Jednak dalej w dwa tysiące dwudziestym piątym roku wygląda to zwyczajnie żenująco. Jeśli chcemy pograć w faktyczne klasyki konsoli PlayStation trzy, które definiowały tę platformę, to pozostaje kupienie nam oryginalnego sprzętu i krążków. Alternatywnie instalowanie emulatora na komputerze.
And she won't rest until all the others are dead.
Historia serii Drakengard sięga dwa tysiące trzeciego roku, kiedy to na PlayStation dwa zadebiutowała jej pierwsza część. Był to zarazem reżyserski debiut Yoko Taro, dziś kojarzonego przede wszystkim z Nierem Automatą. Widoczny na ekranie Drakengard trzy ukazał się w grudniu dwa tysiące trzynastego roku, czyli już po premierze PlayStation cztery, będąc niejako rezultatem umiarkowanego sukcesu pierwszego Niera, którego Square Enix nie chciało dalej rozwijać. Fabuła tej odsłony została osadzona sto lat przed wydarzeniami jedynki i cała seria razem z Nierem stanowi jedno uniwersum. Główną bohaterką jest Zero, mająca jeden, ale jakże ważny cel – zabicie swoich pięciu sióstr. Początkowo jej motywacja nie jest znana, prawdziwe pobudki poznajemy dopiero wraz z tokiem rozwoju fabuły. Opowieść ta balansuje na granicy poważnych, często mrocznych tematów oraz groteskowego absurdu, czyli standardu dla twórczości Yoko Taro.
How many times have I told you? Don't roll around in the fucking mud!
Pod względem gameplayu Drakengard trzy stawia na dynamiczne starcia w stylu hack and slash oraz latanie na smoku, niemal jak w strzelance typu bullet hell. Całość dopełnia świetna, emocjonalna ścieżka dźwiękowa. Niestety gra zapisała się w pamięci graczy bardziej z powodu innej cechy – fatalnej optymalizacji. Działa ona słabo nawet jak na standardy końcówki ery PlayStation trzy. Spadki płynności są tak dotkliwe, że niektóre etapy mogą być czystą frustracją. Niemniej to wciąż unikatowa gra, ale przez swój stan techniczny bardziej dla najwytrwalszych entuzjastów japońskich dziwactw.
Stop leering at me. Hmm. I just love a sore loser.
Stał się symbolem tych, którzy postanowili złamać boską przysięgę.
Jeśli napiszecie, że God of War Wstąpienie było robione na siłę, to będę musiał przyznać wam choć trochę racji. To kolejna obok Drakengarda trzy gra wydana u schyłku życia PlayStation trzy, bo w dwa tysiące trzynastym roku i przy okazji kolejny reprezentant mody na tworzenie prequeli, którą to mieliśmy gdzieś te około dekadę temu. Akcja przenosi nas dziesięć lat w przeszłość, przed wydarzeniami pierwszej odsłony. Kratos jest świeżutko po wymordowaniu swojej rodziny i wypowiedzeniu posłuszeństwa bogu wojny Aresowi. Za karę trafia do więzienia potępionych, które strzegą tak zwane furie. I jak wielu z was się już domyśla, spiernicza z niego. To ostatni God of War przygotowany w starym stylu. Nim nasz poczciwy półbóg postarzał się, spoważniał i zaczął wywijać toporem na północy. Niestety, odsłona ta jest zdecydowanie mniej spektakularna od trójki, która doczekała się swojego remastera na PlayStation cztery i fabularnie nie wywali nas z kapci.
Brak jest bogów do ubicia i ogromnych przeciwników, a bossami są przede wszystkim różnej maści mitologiczne stwory jak Manticora czy Chimera. Niemniej to kolejna gra o przyzwoitej ścieżce dźwiękowej, ładnej jak na swój czas grafice i solidnym gameplayu. Znalazło się też trochę nowości jak możliwość ciskania przeciwnikami, podnoszenie broni z ziemi czy magia. Przynajmniej w przypadku tej gry Santa Monica jako tako potrafiła w optymalizację i wycisnęła sporo z trzeciego PlayStation. Fani God of War'a nie powinni być tą produkcją zawiedzeni, bo jest całkiem solidna, choć daleko jej do bycia najlepszą odsłoną marki.
We have to find a better slave trader.
Manticore will give you the finest weapons ever made. Manticore will give you the chance to be a hero!
Swego czasu media okrzyknęły Haze zabójcą Halo. Tak, tego Halo znanego z konsol Microsoftu. <laughs> No cóż, jak pokazał upływ czasu, to stwierdzenie było tak trafne, jak powiedzieć, że gówno jest całkiem smaczne. Gra tak potężna, że zaburza oświetlenie u mnie w mieszkaniu. Obie gry, poza bycia futurystycznymi strzelankami, nie mają ze sobą niczego więcej wspólnego, a Haze nie jest warty polecenia. Jednak znalazł się w tym zestawieniu jako ciekawostka. Mimo planów wydania go na P C oraz Xboxie, tylko trzeci playak miał wątpliwą przyjemność gościć go u siebie. Miała być to gra o dojrzałej fabule z antywojennym przesłaniem i w zasadzie tylko ten drugi aspekt udało się zrealizować. Opowiada ona historię żołnierza korporacji Mantell i jego kompanów, faszerowanych nektarem, narkotykiem manipulującym zmysłami i działającym niczym filmowa cenzura. To dzięki niemu nie widzimy martwych ciał i innych okropieństw wojny. A przy okazji odurza naszych towarzyszy do tego stopnia, że ci zachowują się jak zwykłe ćpuny i to w najbardziej przerysowany sposób, przez co miałem problem poważnie potraktować tę grę, bo balansuje ona na granicy kiczu, a faktycznie dojrzałej fabule.
Sure is better than coffee and a slap in the face. I am so ready to liberate some natives. Hell yeah! Boosh!
Oczywiście w toku gry jako jeden z nielicznych udaje nam się wyrwać spod wpływu nektaru i zmieniamy stronę konfliktu. Wówczas zamiast dawać sobie w nosek można udawać trupa. W końcu żołnierze Mantell nie widzą zwłok. W gruncie rzeczy to gra z oryginalnym pomysłem, ale jej wykonanie jest zwyczajnie mierne. Haze męczy trochę bułę, ma słaby model strzelania, w tym biedną różnorodność broni i naprawdę durną sztuczną inteligencję. Na PlayStation trzy znajdziecie dużo więcej lepszych shooterów, o których zresztą jeszcze sobie powiemy.
Tworzone przez Ninja Theory Heavenly Sword z dwa tysiące siódmego roku można uznać trochę za grę z innej epoki, bo był to tytuł mający na celu między innymi pokazać możliwości świeżo wprowadzonego na rynek PlayStation trzy. Na ekranie potrafiły pojawiać się jednocześnie setki przeciwników. Grafika jak na tamte czasy robiła spore wrażenie, a szczegółowy model głównej bohaterki witał nas już z menu głównego. Do tego dochodziły sekwencje korzystające z funkcji Six Axis kontrolera. Jasne, zdarzało się, że gra mocno gubiła płynność, ale i tak imponowało to, co potrafiła pokazać już w otwierającej sekwencji. Tylu przeciwników naraz nie było częstym widokiem, nawet jeśli był to pokaz slajdów. Smaczku całości dodawał fakt, że w projekt zaangażowany był Andy Serkis, znany z roli Golluma we Władcy Pierścieni. Współtworzył fabułę oraz użyczył twarzy i głosu głównemu antagoniście, królowi Bohanowi. W Heavenly Sword wcielamy się w rudowłosą Nariko, dzierżącą tytułowy niebiański miecz, dający jej nadludzką moc, ale jednocześnie obciążony klątwą. Naszym zadaniem jest powstrzymanie Bohana, zanim zdobędzie to legendarne ostrze. Pod względem rozgrywki to typowy slasher, przypominający trochę God of War'a, choć ogólnym poziomem wykonania gra zdecydowanie jest klasę niżej. Mamy tu obrzydliwie dużo walki na małych arenach i tylko okazjonalnie przemieszczamy się krótkimi korytarzami, by nacieszyć wzrok widokiem. Okazjonalnie pojawiają się momenty, które wymagają użycia wspomnianego Six Axis oraz klasyczne Quick Time Event. Heavenly Sword to w gruncie rzeczy ciekawe, monumentalne doświadczenie. Niewiele gier na PlayStation trzy mogło pochwalić się podobnym rozmachem. Dziś ta pozycja nie rzuca na kolana, ale jako swoista kapsuła czasu pokazująca ambicje początku generacji, ta gra ma w sobie coś fajnego.
Utterly average. You need more time.
Czy wiedziałeś, że pierwsze wersje kontrolerów PlayStation trzy nie posiadały wibracji, a wynikało to ze sporu patentowego sięgającego dwa tysiące drugiego roku? Wtedy to firma Immersion Corporation pozwała zarówno Sony, jak i Microsoft za naruszenie patentów dotyczących technologii haptycznej w kontrolerach. Microsoft szybko się dogadał, wykupując licencję i unikając problemów, natomiast Sony wolało bawić się w sądzie. W dwa tysiące szóstym roku przegrało sprawę, co zmusiło niebieskich do rezygnacji z funkcji wibracji w nowych produktach. Gdy ledwie co PlayStation trzy trafiło na rynek, jego kontroler mógł się reklamować wyłącznie funkcjami Six Axis, czyli wbudowanymi czujnikami ruchu. Sama nazwa dosłownie tłumaczy się jako sześć osi, ale jest to trochę mylące, bo w rzeczywistości chodzi o trzy osie X, Y, Z, ale sześć stopni swobody ruchu. Jak z perspektywy czasu wiemy, to wibracje w padzie są tym fajniejszym bajerem, a machanie nim we wszystkie strony raczej tak średnio się przyjęło. Ale sytuacja patentowa zmieniła się w marcu dwa tysiące siódmego roku. Wtedy Sony doszło do porozumienia z Immersion, wykładając na stół prawie sto milionów dolarów opłat licencyjnych. Dzięki temu wibracje mogły wrócić do padów PlayStation trzy i od tamtej pory na kontrolerach obok napisu Six Axis gości również fraza DualShock trzy, której próżno szukać na premierowych wersjach. W dwa tysiące dziewiątym roku Sucker Punch wypuściło na świat pierwszą odsłonę Infamous. Rozgrywka już wtedy nie była szczególnie nowatorska. Ot kolejna gra akcji w otwartym świecie o samotnym bohaterze, jakąś tam fabułą i generycznymi aktywnościami pobocznymi. W zestawieniu z takimi tytułami jak Prototype czy Spider-Man Web of Shadows można było poczuć znajomego liścia na twarz. Protagonistą jest Cole McGrath, chłopak od paczek, który znalazł się w samym epicentrum eksplozji pogrążającej w chaosie Empire City. Nie dość, że przeżył, to jeszcze musiał iść do pracy, znaczy wyszedł z tego z mocą kontrolowania elektryczności. Trzon zabawy to parkour i wspinanie się po wszystkim, co się da, oraz widowiskowa walka. Cole sypie błyskawicami na prawo i lewo, ale zakres jego sztuczek determinuje system karmy. Moralne wybory gracza wpływają zarówno na fabułę, jak i na zestaw mocy dostępnych dla bohatera. Fajny bajer, bo daje choć małą zachętę, by zmierzyć się z tą produkcją ponownie. W dwa tysiące jedenastym roku pojawiło się Infamous dwa. Bezpośrednia kontynuacja rozwijająca najlepsze pomysły z jedynki. Większe miasto, efektywniejsze moce, bardziej dopracowana walka. Obie gry doczekały się pełnej polskiej lokalizacji i do dziś pozostają tytułami ekskluzywnymi na PlayStation trzy, jak zresztą wszystkie gry tego zestawienia. Co ciekawe, to właśnie Infamous wyznaczyło nową tożsamość Sucker Punch, które wcześniej kojarzyło się przede wszystkim z zapomnianą już trochę serią Sly Cooper. Dziś jednak znamy ich głównie za Ghost of Tsushima.
Of these days will be written in blood. By crushing the armies of our enemy, by seizing the weapons they thought to turn against us, we were fighting for our very existence.
Seria Killzone stworzona przez studio Guerrilla Games swoje początki ma w dwa tysiące czwartym roku na konsoli PlayStation dwa, ale dopiero kolejna generacja konsoli niebieskich pozwoliła jej rozwinąć skrzydła za sprawą drugiej oraz trzeciej odsłony. Na szczególną uwagę zasługuje Killzone dwa z dwa tysiące dziewiątego roku. Gra była zapowiadana jeszcze przed premierą PlayStation trzy i to w spektakularny sposób, bo renderowanym zwiastunem napakowanym akcją, który wyglądał tak dobrze, że wielu graczy wątpiło, czy sprzęt w ogóle udźwignie taki poziom oprawy. Twórcy otwarcie przyznali, że właśnie do tego dążą i jak na standardy tamtych lat mniej więcej udało się to osiągnąć. Gra faktycznie wyglądała ładnie. Fabuła kontynuuje wydarzenia pierwszej odsłony, przenosząc nas dwa lata w przyszłość. Tym razem nie bronimy się przed agresją Helghastów, ale sami ruszamy z inwazją na ich ojczystą planetę, by pojmać Imperatora Visariego. Rozgrywka to klasyczny F P S o mocno liniowej strukturze, momentami aż przesadnie korytarzowy i utrzymany w ciężkim, mrocznym, industrialnym klimacie. Wydany w dwa tysiące jedenastym roku Killzone trzy był już trochę inny. Gra nabrała kolorów, a przytłaczający klimat dwójki został wyraźnie złagodzony. Całość mocniej wpisała się w realia drugiej połowy cyklu życia PlayStation trzy, kiedy Sony zmieniało strategię, by ratować swoje finanse. Stąd w trójce pojawiły się takie bajery jak tryb trzy D, obsługa PlayStation Move, a także rozwiązania wynikające z feedbacku społeczności. Sam rdzeń zabawy został też urozmaicony. Zamiast ciągłego prucia do kolejnych fal wrogów, rozgrywka stała się odrobinę bardziej różnorodna w celach i scenerii. Z czego jednak wynika, że aż tak dużo gier zostało pogrzebanych na PlayStation trzy? W dużej mierze winna jest architektura konsoli i jej kultowy procesor Cell. W założeniu miał być mały, tani i potężny. Jak najbardziej osiągnięto to, ale kosztem skomplikowanego kodu. To był świetny sprzęt, ale tworzenie na nim gier było piekielnie trudne, co stanowiło przeszkodę szczególnie dla indie deweloperów nie posiadających wystarczająco kasy na takie zabawy. Niektóre multiplatformowe tytuły z pierwszych lat siódmej generacji wyglądały nawet lepiej na Xboxie trzysta sześćdziesiąt, bo porty na P S trzy wymagały więcej czasu i budżetu. Wiele silników zresztą powstawało pierwotnie właśnie pod konsolę Microsoftu lub P C, bo przeniesienie ich na konsolę niebieskich wymagało sporych zmian w architekturze kodu. Nie powinno więc dziwić, że i nawet sam Gabe Newell nie wypowiadał się o PlayStation trzy zbyt przychylnie, zmieniając zdanie dopiero z biegiem czasu.
The PlayStation three makes my life as a software developer much harder.
Pierwsze lata życia tej platformy to była ciężka przeprawa dla twórców gier, ale i dla samego Sony, nad którym wisiało widmo bankructwa. To też wyjaśnia, dlaczego PlayStation cztery nie posiada wstecznej kompatybilności, a tak wiele gier ugrzęzło na trójce. Zwyczajnie ich portowanie było nieopłacalne, czas minął, zestarzały się i kto by się teraz nimi przejmował? Lair z dwa tysiące siódmego roku to obok Heavenly Sword kolejna gra, którą dziś najlepiej traktować jako swoistą kapsułę czasu. Ten akcyjniak miał przede wszystkim demonstrować ogromną moc PlayStation trzy, ujeżdżanie smoków, setki przeciwników na ekranie i wykorzystywanie autorskich funkcji konsoli nowej generacji. Czy nie brzmi to jak przepis na sukces? Lair było ambitne, ale cierpiało na dramatycznie niską liczbę klatek na sekundę. Gra zabiera nas do świata, w którym przez aktywność wulkanów zasoby naturalne uległy degradacji, a ludzkość podzieliła się między dwie zwaśnione strony. Wcielamy się w Rona, elitarnego rycerza i jeźdźca smoka, z którego grzbietu toczymy bój, z okazjonalnym lądowaniem na ziemi. W Lair zaimplementowano też mechanizm morale. Jeśli spadnie zbyt nisko, przeciwnik może wycofać się z pola bitwy.
Dziś doświadczenie tego tytułu może być bolesne, bo sterowanie opiera się głównie na funkcjach Six Axis wymagających od gracza machania padem we wszystkie strony świata. Na przykład poruszamy padem w górę i dół, by dostosować lot do smoka przeciwnika, a potem wykonujemy szybki ruch w bok, by go strącić. Lair było też pierwszą grą na PlayStation trzy, którą można było przejść za pomocą funkcji Remote Play na P S P. Niezły bajer. Niestety, był to także ostatni tytuł studia Factor pięć, zanim zamknęło się w dwa tysiące dziewiątym roku.
Snake. We found him.
Chyba najsolidniejsza gra naszego zestawienia i tytuł, który wciąż broni się fantastyczną fabułą i postaciami. Metal Gear Solid cztery Guns of the Patriots z dwa tysiące ósmego roku to jedna z najważniejszych gier w dorobku Hideo Kojimy. Zwieńczenie historii Solid Snake'a, całego cyklu Metal Gear i ostatnia odsłona stworzona w klasycznym stylu. Jeżeli kiedyś część graczy drażniły przydługie przerywniki filmowe, Guns of the Patriots poniosło poprzeczkę jeszcze wyżej. Najdłuższa cutscenka trwa dwadzieścia siedem minut, a najdłuższa sekwencja przerywników filmowych siedemdziesiąt jeden minut, co zapisało się w Księdze Rekordów Guinnessa. Pozwalając sobie na odrobinę prywaty, faktycznie gra jest przegadana. Czystego gameplayu jest tu zdecydowanie za mało względem cutscenek, co potrafi znużyć, gdy ciągle trzeba w łapach trzymać kontroler na zmianę z wiaderkiem popcornu. W czwartym Metal Gear Solid Snake rusza na swoją ostatnią misję, by domknąć wszelkie wątki i powstrzymać Ocelota. Jak na złość serii Fallout, nasz protagonista wychodzi z założenia, że wojna się zmieniła. Wszystko przez prywatne armie, sztuczną inteligencję i nanomaszyny. Wojna nie ma już twarzy, nie jest lokalna, a granica między dobrymi a złymi niemal całkowicie się zatarła. W odróżnieniu od dżungli z trzeciej odsłony, tym razem uderza w nas industrialny klimat i mnóstwo retrospekcji. Jeśli nie znacie wydarzeń z poprzednich części, od czwartego Metal Gear Solid radzę trzymać się z daleka. Nie tylko przytłoczę was gadaniną, ale po prostu będzie niezrozumiały swoimi nawiązaniami i powrotem mnóstwa postaci z poprzednich odsłon. I tak, czwarty M G S jest przy tym fundamentem, na którym powstał Metal Gear Rising Revengeance.
Snake, it's my turn to protect you.
Nigdy nie przepadałem za ścigałkami. Odkurzanie starych, nieznanych sobie wcześniej reprezentantów tego gatunku niesie różny skutek, bo potrafią szybko się zestarzeć. Wydany w dwa tysiące siódmym roku MotorStorm jest jedną z pierwszych gier ekskluzywnych na PlayStation trzy i przyznam szczerze, całkiem miłym zaskoczeniem, Bo spodziewałem się gry popierdółki. Podstawą zabawy jest ściganie się po pustynnych bezdrożach w formule tak zwanych festiwali. Łącznie mamy ich dwadzieścia jeden, a każdy to cztery zupełnie odmienne wyścigi. Na początku dostępne są tylko trzy takie festiwale, a kolejne odblokowujemy za punkty zdobywane za odnoszenie zwycięstw. To, co wyróżnia MotorStorm, to zestaw pojazdów. Na jednym torze mogą się zmierzyć rajdówki, terenówki, ciężarówki, motocykle czy kłady. Każdy z nich wyróżnia się innymi cechami, jak zwrotność, przyspieszenie czy wytrzymałość i na różnych fragmentach toru dany typ pojazdu radzi sobie lepiej albo gorzej, więc w naszej gestii pozostaje wykorzystać potencjalną przewagę. Same trasy nie są przy tym prostą drogą, a siecią alternatywnych ścieżek, co dodatkowo urozmaica zabawę. Do tego dochodzi element zręcznościowy. Pojazd można uszkodzić, oblepić błotem czy efektownie rozbić w zwolnionym tempie. Doznania podkręca dynamiczna muzyka, nadająca odpowiedniego tempa całości. Największy minus gry to brak kanapowego grania na dzielonym ekranie, a że jest to też stary tytuł, to nie ma co już liczyć na tryb sieciowy, więc zostają samotne wyścigi. Warto wspomnieć, że seria doczekała się jeszcze dwóch odsłon i też tylko na PlayStation trzy. Pacific Rift z dwa tysiące ósmego roku i Apocalypse z dwa tysiące jedenastego. Ja polecam sięgnąć po pierwszą grę z serii, szczególnie jeśli lubicie różnej maści ścigałki, a dziś kupicie ją za grosze. Mamy Gears of War w domu. Mogli swego czasu krzyczeć fani PlayStation, bo tak najłatwiej opisać tę stworzoną na PlayStation trzy trylogię pierwszoosobowych strzelanek pod tytułem Resistance. A pierwsza część pojawiła się w dwa tysiące szóstym roku jako jeden z tytułów startowych konsoli. Cała seria przedstawia alternatywną wizję historii, w której w latach dwudziestych dwudziestego wieku Ziemię najechała tajemnicza rasa Chimery, a druga wojna światowa nigdy nie wybuchła. Głównym bohaterem jedynki jest amerykański sierżant Nathan Hale, rzucony na front w Wielkiej Brytanii, jednym z ostatnich bastionów ludzkości starego kontynentu. Okazuje się, że jego organizm w nietypowy sposób reaguje na wirus Chimery. Nie przemienia się on w potwora, a staje się swoistą hybrydą, zyskując nadludzką wytrzymałość. Pierwsza odsłona może nie powodowała opadu szczęki, ale była całkiem przyzwoita jak na pozycję startową PlayStation trzy. Resistance dwa z dwa tysiące ósmego roku poszło w stronę jeszcze większego widowiska i dla wielu osób jest to najlepsza odsłona marki. Kampania tym razem rzuciła nas do U S A i uderzała większą skalą. Walczyliśmy nie tylko z oddziałami Chimery, ale też z ogromnymi, zajmującymi pół ekranu bestiami. Nasz protagonista stał się jeszcze potężniejszy, co gameplayowo przełożyło się na bardziej dynamiczną akcję i różnorodne lokacje. Choć nie każdemu podobała się rezygnacja ze stonowanego i mroczniejszego klimatu jedynki i fakt, że Insomniac skręciło w próby naśladowania Call of Duty. Ostatnia odsłona trylogii pojawiła się w dwa tysiące jedenastym roku, będąc powrotem do kameralnej formy. Zmienił się też bohater. Teraz gracz kierował Josephem Capellim, zwykłym żołnierzem i ojcem, który stara się przetrwać w świecie praktycznie podbitym przez Chimerę. Kampania ponownie postawiła na klimat z bardziej nastrojowymi lokacjami. Czuć niestety było, że nastąpił mały spadek ogólnej jakości, a i wizualnie gra nie dorastała już do pięt innym reprezentantom gatunku, wyglądając co najwyżej przeciętnie.
Get him. Grab all the food, water, and blankets you can carry.
Seria Resistance nie jest najwybitniejszą serią strzelanek w historii, ale na pewno jest kawałkiem tożsamości PlayStation trzy. Każdy fan tej konsoli powinien choć dać im szansę. Szczególnie, że całą trylogię można przejść w ramach kanapowego grania, kolejnego zdaje się reliktu dawnych czasów. Zatem zostało nam jeszcze do omówienia jakieś sto pięćdziesiąt pozycji ekskluzywnych na PlayStation trzy, które nie pojawiły się nigdzie indziej. A tak całkiem serio, jeżeli wy znacie przykład jeszcze jakiejś gry wartej polecenia, która faktycznie ugrzęzła na tym biednym PlayStation trzy, a alternatywą jest tylko emulator, to dajcie znać w komentarzu, z chęcią odświeżę swoje doświadczenie związane właśnie z moją ulubioną konsolą siódmej generacji. Za jakikolwiek inny komentarz czy ocenę pod tym filmem by algorytm mnie pobłogosławił, również się nie obrażę. A za dziś wam bardzo dziękuję i do zobaczenia przy innej okazji. Na razie. Dobrze, przepraszam, bo ciężko zgrzeszyłem. Już was wyciągam. Uncharted i pierwszy The Last of Us to ty szanuj. Robimy podmiankę.